Są drzwi. O je, <laughs> nie. O! Uciekaj! Jest, czemu tak daleko? Aaaa! Jasna cholera, co to było? Mm, tutaj? Nie. Też nie. O! Co to było? <laughs> Ło! Co to jest? Taki jesteś kozak? Da, chodź. No chodź. A! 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 Au! A! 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 Świetnie, schodź jeszcze niżej. O! Hej! Eee, Zostaw mnie! A! A! Y. Y. O! A! Au! Au! A! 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 O! Uhuhu, no nie! Już po mnie. Spadaj! Y! A! Nie! A! No nie. Nie dam rady. Dobra. Ała, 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 ała. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O cholera. Aaaa! Już po mnie, już po mnie, już. O, no nie. O! Shit! Nie, nie, nie dam rady, normalnie nie dam rady. Aj! Dobra, ale... Spoko, już mam taktykę. No kur... A! Tu jeszcze był jeden, pamiętam. O! O ty! O! Atari! Jest Atari. Coś tu masz? Nie, okej. Okay. O, po, co to jest? O! O! A! Co to jest? A! Ała! No. O! Co to miało być?
O! Fuck! E. Okej, wróciłem. O! O, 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 o nie. O! O! Chodź tutaj! Ja! Ja! Au, au, au. Nic z tego. Tak jest, jeszcze jedno. Nie. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ja! Okej. Zastrzyk. O, tak. Okej. Wychodzę. What? O! O, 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 o! Co jest? Nie. Nie. O! O! Puśćcie mnie! Nie. O! O! A! What the fuck? Scarface, o proszę, bardzo dobry film. Na polski to chyba Człowiek z blizną, tak? Znakomity film. Naprawdę polecam. O! Zjeżdżaj, młody! A! Nie, nie, nie! Dawaj, wal w żyłę. O, tak. Nie lubię cię. A! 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 Au! Au! O, cholero jedna. Coś jest ko- A! Co to było? To będzie to. Chodzimy. Uff. O! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Co to jest? Au. Zjeżdżaj, mały! A! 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 O, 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 fuck. Aj, zamknięte, już myślałem, że jest jakiś progres, a tu nic. O! U, b, b, u, u. Jezuniu. Kurna, no nie wiem co robić. Au!
A dajcie mi święty spokój, zapisuję. Skoczyć na dół? O! O, co to jest? Nowy potwór! O! Giń, cholero! O, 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 o. What the hell? Co to jest? Okej, niech nikt nie waży się tu wyskakiwać. Fuck. Nienawidzę tej gry. Okej, od razu czuję się bezpieczniej. O, what the hell? What the... O, dwa! Equip! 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 Tut, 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 tut. O, fuck. O, zażywaj. O! Ty cholero! O! Jezu Chryste. Halo? <gasps> What the, co to było? O! What the hell? O! Tutaj też już byłem. Chyba. A! Okej. O! Co to jest? A! Co mam z tym zrobić? A! Yeah! Yes! Giń! O! Dawaj. O yeah.
O! Nie! Nie, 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 nie. Fuck. Cholera. Jest! O, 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 o! Co to było? Gościu z piłą. Halo? Jasna cholera, nie! O! Co to jest? O fuck! A! A! O Jezu! O Matko Boska, co to? A! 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 Zostaw mnie! A! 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 Zostaw, zostaw! A! A! Zaraz umrę! A! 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 O fuck! Ładuj, ładuj do cholery! A! A! Fuck! Ale... Uhuhuhu! Ej! Jaki ty szybki! O fuck! Nic z tego, mój drogi. Aha! Yeah! Come on! Yeah! I co? Taki byłeś mądry? Jezu, jaki ty brzydki. Mm. <gasps> Pan to... O Jezus. O matko, dzieci, nie patrzcie, bo pan wystawia język, a tak nie wolno. Dawaj to! Poćpamy sobie trochę, co? O yeah.